Smolarczyk. Witam Cię, Bartku.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Jak samopoczucie?
Wszystko w porządku, przygotowujemy się do meczu pucharowego ze Stalą Mielec, który odbędzie się jutro, więc no dzisiaj taki dzień już spokojniejszy, trochę myślenia o tym meczu i na jutro już jesteśmy gotowi.
Życzę Wam powodzenia w jutrzejszym spotkaniu, a ja już przechodzę do pytań. Jaki jest Wasz zespołowy cel na ten sezon?
Wydaje mi się, że pierwsze co, to na pewno uniknąć tego, co się działo w Koronie rok temu, czyli takiej walki do końca na utrzymanie, bo to jednak jest duży, duży problem mentalny, to nie tylko sportowe aspekty, ale też mentalne działają bardzo na niekorzyść w ogóle zdrowia zawodnika, więc wydaje mi się, że pierwsze co, to musimy zacząć punktować już od początku, co zrobiliśmy poza tym ostatnim meczem z Radomiakiem dosyć, dosyć dobrze przez ostatnie, nie licząc Radomiaka, 4-5 meczów. No i wydaje mi się, że jesteśmy w stanie spokojnie tutaj utrzymać się w Ekstraklasie. To już nie będzie taka bitwa do ostatniej kolejki, tylko no tak jak mówię, no tutaj się liczą punkty, a punkty możemy zdobyć tylko poprzez wygrywanie.
A co się zmieniło w Koronie po odejściu trenera Kamila Kuzery, po przyjściu trenera Jacka Zielińskiego oprócz wyników?
Szczerze mówiąc, ja z trenerem Kamilem miałem okazję pracować tak naprawdę przez tydzień, więc ja po przyjściu przed Legią wszedłem trochę tak z biegu, można powiedzieć, bo ja byłem na walizkach, żyłem troszkę na początku i ciężko mi było tak do końca, ciężko mi jest teraz tak do końca powiedzieć o różnicach, bo żeby powiedzieć o różnicach, powinienem znać i tą, i tą stronę bardzo dobrze, a tak naprawdę poznaję lepiej trochę tą stronę trenera Jacka Zielińskiego, a trenera Kamila Kuzery tak naprawdę mogłem tylko takie pierwsze aspekty, czyli jaki to jest człowiek, jak się odnosił do zawodników, ale nic więcej nie mogę powiedzieć, bo tak jak mówię, to był tylko tydzień i tutaj jeśli chodzi o jakieś porównania, to też nie lubię, bo każdy trener ma, wydaje mi się, swój pomysł, interpretacja tego jest zupełnie inna u każdego człowieka, więc tak jak mówię, tutaj ciężko o różnicach mi powiedzieć.
Dobrze, teraz trochę takie luźniejsze pytanie. Kto był Twoim piłkarskim idolem z dzieciństwa?
Skłamałbym, jeżeli powiedziałbym, że to był obrońca, bo tak naprawdę jako dzieciak, no wiadomo, nawet jak się jest bramkarzem, to zawsze chciałby się strzelać bramki, więc wydaje mi się, że zdecydowanie Leo Messi. To jest taki zawodnik, który tak naprawdę urodził we mnie chęć gry w piłkę.
Tym, co robił na boisku, po prostu mnie zadziwiał i zadziwiał mnie, że tak człowiek jest w stanie się tego zawodu bardzo dobrze nauczyć, ale też ogromny talent. Więc wydaje mi się, że jeśli chodzi o takiego kluczowego piłkarza, to był Leo Messi. Potem wiadomo, schodząc na pozycję, na którą gram, no to budziły się inne postaci, tak jak Sergio Ramos, który według mnie jest w ogóle kluczowym piłkarzem, taki, który przełamał tą erę typowego obrońcy, który kopnij, biegnij albo wybij za trybuny, w zawodnika, który też musi rozgrywać piłkę, więc wydaje mi się, że na to pytanie zdecydowanie muszę odpowiedzieć Leo Messi, aczkolwiek no, potem jeszcze się kilku tych zawodników przewinęło.
To wspomniałeś o Sergio Ramosie. Kto jest według ciebie najlepszym środkowym obrońcą w historii futbolu?
Wydaje mi się, że ja też oceniam troszkę przez pryzmat czasów, w którym żyłem, bo nie jestem w stanie ocenić zawodników, którzy grali przed tym, jak się urodziłem, ale wydaje mi się, że no Sergio Ramos może i nie miał najlepszych statystyk, jeśli chodzi o trofea, chociaż są cały czas bardzo wybitne, to jest zawodnik, który, tak jak powiedziałem wcześniej, troszkę ukształtował takiego nowoczesnego obrońcę, gościa, który pomimo tego, że pierwsze co musi bronić, stąd nazwa obrońca, to jeszcze musi być tym pierwszym, który zaczyna akcję ofensywne i na nim, szczerze mówiąc, się kształtuje jako zawodnik, bo to jest teraz wymagane na wyższym poziomie od obrońcy, nie tylko to, że będzie w obronie, ale też to, że będzie dawał tą jakość w ofensywie.
Wspomniałeś o Sergio Ramosie, czyli twoim zdaniem najlepszym środkowym obrońcą w historii. A kto według ciebie był, jest najlepszym polskim środkowym obrońcą w historii?
Okej, w historii, no. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o polskiego obrońcę, to możemy patrzeć do tego momentu tylko w kategoriach takiego obrońcy sprzed czasów Sergio Ramosa, czyli gościa, który nie był do przejścia w obronie. Oczywiście potrafił grać w piłkę, ale to nie był najważniejszy taki aspekt, jeśli chodzi o niego. No to tutaj wymieniłbym chyba Kamila Glika, który też, mówiąc szczerze, jest jedynym obrońcą z tych takich, których ja i mi się udało zapamiętać, jeśli chodzi o moje czasy takiego interesowania się piłką, więc wydaje mi się, że Kamil Glik przez to też, co zrobił dla polskiej reprezentacji i jak twardym jest zawodnikiem, no to chyba zdecydowanie tutaj Kamil Glik, chociaż no Kilka nazwisk jeszcze bym mógł wymienić, typu Michał Żewłakow czy Wasilewski, który również grał za granicą i był bardzo cenionym zawodnikiem.
No tak, rzeczywiście. Teraz przechodząc trochę do tematu, wracając do tematu twojej kariery, w ostatnim spotkaniu reprezentacji Polski do lat 20 byłeś kapitanem drużyny. Czy będziesz nim też podczas październikowego zgrupowania?
Akurat temat na czasie, bo dzisiaj wypłynęły powołania i jestem w nich, więc wydaje mi się, że tak, chociaż ja jestem zawodnikiem i tylko zawodnikiem, tutaj decyzje są podejmowane przez trenera, ale nie będę ukrywał, że z trenerem Miłoszem Stępińskim mamy dobry kontakt. Jest to trener, który wymaga bardzo dużo ode mnie, wierzy we mnie, ale ja staram się jak najbardziej odpłacać się dobrą postawą i wspieraniem chłopaków, jeżeli już jestem kapitanem drużyny, a jeżeli nie, no to wiadomo, to też taka rola takiego przywódcy, jeśli chodzi o obrońcę. Cały czas czuję, że na mnie ciąży, więc krótko mówiąc, wydaje mi się, że tak, aczkolwiek ja nie jestem tutaj od wybierania kapitana w reprezentacji Polski, jest od tego trener. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o takie kapitańskie obowiązki, to spełniłem je na ostatnim meczu, więc nie widzę tutaj podstaw do tego, żebym nie miał wyjść jako kapitan, ale tak jak mówię, to jest wszystko po stronie trenera.
Tak, rozumiem. A powiedz mi, jak wspominasz grę w Holandii, a dokładniej w tamtejszej drugiej lidze?
Bardzo dobrze. Tak naprawdę przed wyjazdem do Holandii to takim moim cichym marzeniem o tym, żeby mieć w pełni taką szansę rozwinięcia się, spróbowania takiej piłki zachodniej, o której każdy mówi, że to jest przepaść pomiędzy piłką polską i po prostu czystego takiego doświadczenia życiowego, żebym nabrał po prostu nowej, żebym miał na swoim koncie jakąś nową przygodę, mieszkanie za granicą, to jest wiele takich pozytywnych aspektów, nie tylko związanych z piłką nożną, no ale wspominam bardzo dobrze, no, tamtejsi trenerzy, podejście do samego zawodu trenera, ale też podejście do nas jako zawodników i dawanie przede wszystkim popełnianie błędów. To są takie aspekty, które robią tą różnicę pomiędzy akademiami, ale też tą grą w seniorach w Polsce, a za granicą.
Chociaż nie powiedziałbym, że wszystko w Polsce jest takie złe, jak to jest łatwo mówić, bo każdemu łatwo jest skrytykować, ale ciężko jest podać argumenty. Wydaje mi się, że jako polskie kluby mamy bardzo dobrą infrastrukturę, porównując nawet Koronę Kielce, która tak jak wiemy ma czasami sezony w pierwszej lidze, ale teraz ostatnio już jest takie bardziej ustabilizowanie się w Ekstraklasie. Dysponuje znacznie lepszym zapleczem, jeśli chodzi o regenerację, trening, niż klub, w którym ja występowałem, czyli klub FC Dordrecht. Wydaje mi się, że to nie jest kwestia tego, czym dysponujemy na sam koniec, tylko tego, jak mocno dana jednostka czy drużyna chce osiągnąć sukces, no i jak mocno kosztem ryzyka są w stanie też poświęcić siebie, żeby właśnie wypływały jakieś młodsze talenty, czy żeby jako drużyna to wszystko wyglądało przyjemnie dla oka kibica.
No to teraz już zostając w temacie polskiej piłki, a dokładniej Ekstraklasy, takie czyste pytanie, jakbyś miał odpowiedzieć, kto twoim zdaniem zostanie mistrzem Polski w tym sezonie?
Na tą chwilę, jeżeli miałbym odpowiadać, wiadomo, to się wszystko może zmienić. To chyba jakością zawodników i intensywnością samej gry. Na tą chwilę Lech Poznań jest dla większości drużyn w takim, że tak powiem, problematyczny, w ten sposób. Wiadomo, to się wszystko może zmienić. To też nie jest tak, że pierwsze 8-9 kolejek od razu nam wyłoni mistrza, czy wyłoni nam drużynę, które mają spaść z ligi. Chociaż no, jeżeli mam odpowiadać na ten moment, to jest to Lech Poznań. No i chyba na tą chwilę to jest jedyna drużyna, która nie ma problemów, jeśli chodzi o stabilność formy, bo to też jest ważne w przeciągu całego sezonu, że ta stabilność formy musi być dosyć, dosyć taka niezachwiana, bo to są tylko pierwsze 9 meczów, a jeszcze przed nami są ponad 20. I druga rzecz to jest ta, czy kontuzje się zdarzają w drużynie, bo to też znając przeszłość może pokrzyżować trochę plany nie nawet najlepszej drużyny, patrząc indywidualnie w Ekstraklasie, więc na tą chwilę powiedziałbym, że Lech Poznań, aczkolwiek to wszystko się może zmienić.
No dobrze, Lech Poznań ewentualnie mistrzem Polski, a kto królem strzelców Ekstraklasy?
Królem strzelców, no Ktoś musi być tym królem strzelców. Ja jako obrońca raczej chciałbym, żeby ten król strzelców po przynajmniej meczu z Koroną Kielce nie mógł sobie tych statystyk dodawać za dużo. Potem do momentu, kiedy ja, znaczy po tych meczach, które ja widziałem, no to ostatni mecz nawet z Radomiakiem Radom, który potwierdził tą jakość Roszy i tak naprawdę to jest takie coś jak czutka jako napastnik i on to bardzo dobrze pokazał w ostatnim meczu z nami, chociaż no tak jak mówię, to jest początek sezonu, ja się też poznaję z tą ligą, to też nie jest tak, że ja będąc Polakiem znam świetnie Ekstraklasę i tutaj wszystkich chłopaków grających, bo tak naprawdę są moje pierwsze kroki w Polsce, jeśli chodzi o seniorską piłkę, w Ekstraklasie taką seniorską profesjonalną. Ja resztę życia spędziłem poza granicami, więc ja się też wszystkiego uczę, jeśli chodzi o personalia, o to, jak ta liga właśnie czym się charakteryzuje i jak do tego prawidłowo podejść. Na tą chwilę, po tym co widziałem, no to najbardziej groźnym zawodnikiem taki, który zaszedł za skórę naszej linii obrony, to właśnie Rocha.
I dwa ostatnie już pytania, nie o Ekstraklasie, ale o takich twoich preferencjach. Czy masz jakiś swój ulubiony zagraniczny klub?
Wydaje mi się, że tak jak wspomniałem o Leo Messim na początku, to tak będzie to Barcelona od dziecka.
A jakie jest twoje największe sportowe marzenie?
Chyba zagranie w linii obrony z moim bratem rodzonym. Ja mam rodzonego brata, który gra <clears throat> w tym samym klubie, co ja grałem przed, czyli w Holandii w FC Dordrecht. Jest troszkę młodszy, 3 lata młodszy ode mnie, ma 18 lat. Gra w drugiej drużynie Dordrechtu, czyli do lat 21. Trenuje z pierwszym zespołem, więc też ma jakieś tam aspiracje i ambicje na to, żeby w tej piłce seniorskiej zabłysnąć. Wiadomo, to jest mnóstwo pracy przed tym i poświęceń, aczkolwiek no, bazę i taki start ma bardzo dobry, więc no chyba dać możliwość moim rodzicom, żeby zobaczyli mnie i mojego brata w linii obrony któregoś dnia na Stadionie Narodowym. Jeśli chodzi o piłkę klubową, no to chyba każdy zawodnik chciałby kiedyś usłyszeć hymn Ligi Mistrzów i nieważne, czy to jest faza grupowa, czy to jest finał, no chyba to jest też coś specjalnego i szczególnego, czego się nie zapomni. Więc to są takie dwie rzeczy, podzieliłbym to na piłkę klubową i piłkę reprezentacyjną, no i to na tych dwóch rzeczach bym się skupił.
To rzeczywiście super, super marzenie. Ja Ci już powoli dziękuję za dzisiejszy wywiad i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś do usłyszenia i do zobaczenia.
Mam nadzieję. Powodzenia dla Ciebie i dziękuję.
Dzięki wielkie również.
Dzięki.